Szanowni Państwo, witam serdecznie. Nazywam się Urszula Wiśniewska, jestem kucharzem z zawodu, pasji, z zamiłowania. Karmienie ludzi to była i jest moja życiowa misja. Przez wiele lat prowadziłam kuchnię w rozmaitych lokalach gastronomicznych, przynosząc, mam nadzieję, radość poznawania zróżnicowanych smaków ich gościom. Dziś jednak stałam się kimś innym. Jestem głosem ludzi biednych, którym brakuje często pieniędzy na jedzenie. Głosem osób, którzy są podopiecznymi naszego Stowarzyszenia Poranek. Dzisiaj chciałabym zagłębić historię dobroczynności we Wrocławiu, dowiedzieć się, jak kiedyś wyglądała działalność charytatywna w naszym mieście. O pomoc w dotarciu do tej wiedzy poprosiłam doktora Krzysztofa Popińskiego, historyka związanego z Uniwersytetem Ekonomicznym we Wrocławiu, autora wielu publikacji na temat historii Polski, Niemiec, Śląska i Wrocławia. Dziękuję, panie Krzysztofie, za przyjęcie zaproszenia do tej rozmowy i chęć podzielenia się z nami swoją wiedzą.
Kiedy pani karmi albo dba o potrzeby te najważniejsze, które umożliwiają nam życie, to ja się zastanawiam nad ludźmi, nad tym, co robili, co robią i to jest dobry powód, żebyśmy porozmawiali.
Się stałam głosem głodu. A kto prowadził działalność dobroczynną we Wrocławiu na przestrzeni wieków i dla kogo? Jakby pan tak mógł nam streścić.
Na przestrzeni tego 1000 lat dobroczynność przybierała bardzo różne postacie, miała różnych opiekunów, różne formy organizacyjne. Jeśli by tak zacząć po kolei, to w samych początkach historii Wrocławia przez pierwszych kilkaset lat, a więc w czasach średniowiecza, to głównym organizatorem dobroczynności, wsparcia ubogich i potrzebujących był Kościół katolicki. Natomiast dary pochodziły od zamożniejszych mieszczan, którzy zapisywali w swoich testamentach część swojego majątku na rzecz dobroczynnej działalności Kościoła lub też jeszcze za życia wspomagali tą działalność swoimi ofiarami. To się zmieniło od czasu, kiedy nastała reformacja w wieku XVI, kiedy rozbudowały się miasta i także Wrocław, i wówczas coraz większą rolę zaczął odgrywać w tej pomocy czynnik miejski, władze miasta, które stopniowo zaczęły przejmować główny ciężar pomocy dobroczynnej dla potrzebujących mieszkańców miast. Można powiedzieć, że ta dobroczynność przyjęła taką postać świecką niż wcześniej. Można też powiedzieć, że oprócz okolic kościołów i obiektów kościelnych, to taka pomoc odbywała się też za pośrednictwem takich specjalnych instytucji, które zaczął pierwszy organizować Kościół katolicki, ale potem podobne były także przez instytucje świeckie w późniejszych stuleciach organizowane, a mianowicie szpitale. W dzisiejszych czasach szpitale kojarzą nam się po prostu z bardzo wyspecjalizowanymi działaniami na rzecz poprawy zdrowia, leczenia chorych. Wówczas były czymś bardziej uniwersalnym i były też takimi przytułkami, noclegowniami, ale też miejscem, gdzie właśnie pojawił się lekarz, który mógł takiej jakiejś pomocy, przynajmniej doraźnej, potrzebującym udzielić. No i tam też była ta potrzebująca miejska część mieszkańców karmiona, dokarmiana, biedniejsi mogli się posilić.
A jakie formy instytucje lub organizacje odgrywały w niej kluczową rolę w tej pomocy?
To odpowiadając na to pytanie, to właśnie omawialiśmy rolę Kościoła katolickiego, który w pierwszych stuleciach historii Wrocławia odgrywał tą fundamentalnie najważniejszą rolę, organizując jałmużnę, która była takim dobroczynieniem przez bogatszych mieszkańców na rzecz tych uboższych, biedniejszych. A potem te instytucje zaczęły się bardziej różnicować. No i tutaj też już wspomniałem o tym, że władze miejskie zaczęły organizować takie jakby swoje wydzielone komórki, które zajmowały się tą dobroczynnością. I tutaj pojawiły się w czasach nowożytnych, czyli powiedzmy to są wieki XVI, XVII, XVIII, pojawiły się też szpitale, które świadczyły taką zróżnicowaną pomoc, a później zaczęły pojawiać się coraz bardziej takie wyspecjalizowane placówki miejskie, które świadczyły albo to na przykład miejsce zamieszkania, noclegownie dla najbiedniejszych, albo świadczyły pomoc medyczną dla nich, albo zajmowały się karmieniem lub też innymi rodzajami wsparcia. I to nieustannie się wraz z upływem czasu rozbudowywało. Można powiedzieć, że ta pomoc była coraz bardziej miejska, organizowana przez władze miasta, ale też ostatecznie w wieku XIX pojawiły się organizacje społeczne, które świadczyły różnoraką pomoc dobroczynną i często były bardzo wyspecjalizowane, świadczyły tą pomoc dla jakichś konkretnych grup, na przykład dla młodzieży, dla sierot, dla dziewcząt, albo dla niewidomych, albo dla głuchoniemych osób, albo po prostu dla biednych. Organizowały pomoc w zróżnicowany bardzo sposób, uzupełniając to ofertę, którą organizowało w coraz większym stopniu miasto. Mieliśmy też do czynienia ze wzmożeniem poziomu organizacji, zwiększeniem nakładów i skuteczności w wieku XIX. Wrocław, będąc wtedy miastem niemieckim, uzyskał własny samorząd i w ramach tego samorządu powołana po raz pierwszy został Departament Opieki Społecznej, który zajmował się koordynacją i świadczeniem takiej pomocy dla potrzebujących.
Bardzo optymistycznie to brzmi, że ludzie na przestrzeni wieków cały czas pozostawali w empatii z tymi, którzy mieli mniej. A jak wyglądała kwestia dobroczynności w czasach PRL-u, która głosiła, że dąży do wyeliminowania biedy i nierówności społecznych?
W czasach PRL, czyli Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, kiedy ten lud stał się formalnie rzecz biorąc tym kimś, kto rządzi, to założono, że wszyscy mieszkańcy naszego kraju będą mieli podobne szanse, możliwości, majętność i wszystkie najważniejsze problemy, które przez całą historię ludzkości i także we Wrocławiu, one się objawiały właśnie tymi nierównościami społecznymi i występującą biedą, to właśnie, że państwo socjalistyczne tą biedę zlikwiduje. W związku z tym uznano też, że organizacja wsparcia dla najsłabszych, dla najbiedniejszych nie jest konieczna inaczej, jak poprzez normalne działania państwa na rzecz czy to kształcenia, czy zamieszkania, czy to właśnie wyżywienia i wszelkich innych spraw socjalnych. I tym będą się zajmować urzędnicy, ewentualnie zakłady pracy. Ja tylko przypomnę, że w czasach PRL, w odróżnieniu do dzisiejszych czasów, mieliśmy obowiązek pracy wręcz, więc każdy gdzieś przynajmniej formalnie był zatrudniony i uzyskiwał pomoc z jednej strony od administracji państwowej, a z drugiej strony od swojego zakładu pracy w mniejszym albo większym stopniu. Ta pomoc dotyczyła także nie tylko samego wyżywienia, ale także na przykład tanich form rekreacji, dostępu do kultury, wypoczynku. Dominowały zbiorowe formy wypoczynku w ramach wczasów, kolonii, sanatoriów. Oczywiście uzupełniały je w czasy pod gruszą, ale przede wszystkim wszystko robiło się razem. Razem pracowało, razem jadło w stołówce, razem jeździło na wypoczynek, bawiło się. To było takie bardzo zbiorowe.
Wiem, i wielu naszych podopiecznych nie ma pieniędzy na to, żeby wysłać dzieci na kolonie.
No więc właśnie to jest dosyć dramatyczna sytuacja, którą nie wszyscy sobie uświadamiamy w naszej bieżącej chwili, w czasach, kiedy nasz kraj i Wrocław weszły na ścieżkę takiego przyspieszonego rozwoju, kiedy patrzymy się na świat, gonimy go, wzrasta zamożność wielu z nas, poprawia się nasz standard życia, to jednak Są też tacy, którzy, i jest ich zaskakująco dużo, którzy z różnych, bardzo różnych powodów nie są beneficjentami tych czasów i tych możliwości. I oni potrzebują wsparcia. Okazuje się na przykład, że są ludzie, którzy są niedożywieni, że są ludzie głodni, że są ludzie, którzy nie wyjeżdżają na wczasy, nawet na te siermiężne wczasy czy kolonie, które gdzieś tam za skromne pieniądze organizowane były przez zakłady pracy gdzieś w czasie wakacji, w szkołach, to wówczas ten wypoczynek dotyczył na przykład ogromnej większości młodzieży i dzieci, a w tej chwili badania socjologów wydają się wskazywać, że połowa mieszkańców Wrocławia, nastoletnich i dzieci w ogóle nie opuszcza swojego miasta, na przykład w okresie wakacji. I to jest bardzo takie przejmujące i smutne, że w naszym coraz szybciej rozwijającym się państwie i w naszym mieście są takie problemy, które kiedyś w jakiś sposób udało się rozwiązywać.
A dzisiaj ich nie widać.
Tak, bo bieda często jest skromna, nie powodzi się z bardzo różnych powodów, czy to z powodu też choroby w rodzinie, czy też utraty pracy, czy z słabszego wykształcenia, czy tradycji takich, których dopiero powstaje, żeby w jakiejś przedsiębiorczości. To z takich powodów ludzie bardzo się różnicują majątkowo i szkoda by było, gdybyśmy oszołomieni sukcesem, który odnosimy, nie dostrzegali tych, którzy potrzebują wsparcia i pomocy.
Jakby tutaj miałam kolejne pytanie odnośnie kwestii dobroczynności we współczesnym Wrocławiu.
Współcześnie opieka społeczna organizowana jest ponownie tak jak w czasach przed II wojną światową, tak dwutorowo. Z jednej strony takim głównym organizatorem systemowym opieki społecznej jest samorząd, czyli władze Wrocławia, które za pośrednictwem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej prowadzą szeroką działalność w imieniu też państwa, a też za pomocą swoich własnych środków na rzecz wsparcia najuboższych, dofinansowania ich potrzeb, dożywienia lub też takiej opieki zróżnicowanej, czy medycznej, czy sprzyjającej właściwemu wychowaniu, kształceniu dzieci. No i teraz w tych czasach rynku, na szczęście, bo wcześniej ubolewałem nad tym, że czasami przeoczamy tych, którzy wolniej idą, tych, którzy potrzebują wsparcia, to na szczęście jest też niemało współcześnie wrocławian angażujących się w wsparcie potrzebujących. I mam tu na myśli cały szereg organizacji, fundacji, które się tym zajmują, stowarzyszeń. No, Stowarzyszenie Poranek jest przykładem jednym z tych, którzy działają właśnie na polu wsparcia potrzebujących osób biedniejszych, starszych, wymagających opieki i działalności dobroczynnej. To jest bardzo ważne, ponieważ te organizacje często odnajdują obszary, grupy społeczne czy problemy, które administracja samorządowa nie jest w stanie sama z siebie, samodzielnie, własnymi siłami dostrzec albo też skutecznie się nimi zająć. I taka współpraca wydaje się być czymś bardzo ważnym i może przyczynić się do poprawy sytuacji w tym zakresie, czyli wsparcia działań dobroczynnych na rzecz współczesnych mieszkańców Wrocławia, którzy jej potrzebują.
A tutaj możemy powiedzieć, że nasze stowarzyszenie ma 2200 beneficjentów. To jest bardzo duża liczba osób z deficytami.
Czy my, wrocławianie, dzisiaj zauważamy w swoim sąsiedztwie albo gdzieś w miejscu pracy, czy zauważamy na ulicach tych ludzi, którzy potrzebują wsparcia? Często wcale nie z własnej winy, zaniechania, zaniedbania znajdują się w trudnej sytuacji. I to jest bardzo ważne, że też, żeby czasami wyjść do tych ludzi, bo często ich skromność, ich po prostu ludzki, normalny ludzki wstyd nie pozwala im samemu zgłosić się po pomoc. Czasami z tą pomocą po prostu warto samemu się do tych potrzebujących udać.
Czyli powinniśmy mieć serce i oczy otwarte na takich ludzi. A na zakończenie, panie Krzysztofie, czy mógłby się pan podzielić z nami jakąś osobistą refleksją dotyczącą historii dobroczynności we Wrocławiu? Wiem, że pan jest wolontariuszem, albo bywa pan nim też.
Myślę, że jeśli tak popatrzeć na 1000 lat historii Wrocławia, to mieliśmy do czynienia z różnymi epokami, różnymi ustrojami. Wymieniła się w 1945 roku całkowicie ludność Wrocławia, ale pewne problemy pozostają ciągle niezmienione i pozostają też, co ciekawe, podobne reakcje i sposoby ich rozwiązywania przez wrocławian. Myślę, że gdyby, przyglądając się tej tysiącletniej historii dobroczynności we Wrocławiu, w jakiś ujednolicony sposób nazwać to wszystko, co się działo, to się okazałoby, że wiele tych działań przed odległymi stuleciami i całkiem niedawno, czy obecnie jest bardzo podobne. Chyba takie coś, co mnie samego najbardziej osobiście porusza, to to, że zawsze są ludzie, którzy potrzebują pomocy, ale zawsze są też ludzie, którzy tą pomoc chcą sami z siebie w sposób niewymuszony w sposób bezinteresowny świadczyć. Ważne też jest, żeby tacy ludzie dobrej woli nie pozostawali sami, bo przecież czy władze miasta, czy władze państwowe, one są w stanie tych ludzi dobrej woli wesprzeć i umożliwić im skuteczne działanie.
Dziękuję serdecznie za podzielenie się z nami swoją wiedzą.